Folks here in a lot of pain, Deke.
Poruczniku.
Nie, spoko. Zostaw ten szajs przy drzwiach. Nie, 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 nie. Chodzi o ten wojskowy szajs.
Okej. <clears throat> Chyba tego właśnie potrzebujecie.
Spoko. No. Dokładnie tego. Ej, zaczekaj chwileczkę. Proszę.
Polistyren.
Tak, wiesz, jak te białe piankowe kubki, paczki fistaszków, te sprawy.
Tak, kumam.
Ej, ej, a w ogóle jak poszło? Z naszą wiedźmą z Wyspy Magów?
Znaczy porucznik Whitaker?
Myślałem, że zostawisz to pierdolenie przy drzwiach. To wszystko, kapralu. To wszystko.
Kapralu, jak tam?
Pani sierżant, nie dajesz się nikomu oszukiwać?
No dobra. Uważajcie na siebie, kapralu St. John.
Deacon, jesteś tam? Deacon, tu Sara, musimy pogadać.
No tak, hej, jestem. Chyba masz dobry nastrój.
Ej, jest przełom. Potrzebowałam tylko sekwensera DNA. Jestem gotowa do testów. Deacon, mogę przetestować serum.
Wow, okej, a to co mogę dla ciebie zrobić?
Powiem ci, jak przyjedziesz. Bez odbioru.
Ha, co mogę dla ciebie zrobić? A, lubisz wydawać. Taniej niż kupić nowy sprzęt, nie? Nie mam racji? Proszę bardzo. No dobra. Na razie, kapralu.
Dick! Kapralu, cześć!
Witam, sierżancie.
Okej. Na razie, kapralu St. John.
A, ale przecież masz pacieje. Narzekasz może?
Na razie nie mam więcej.
Ej, co ty tu robisz?
Czekaj, chwila. Co ty chcesz, jednego żywcem?
Trochę trudno prowadzić badania nad trupem. Masz.
Co to ma być?
To specjalny środek usypiający pozbawi go przytomności na czas transportu. Jestem już blisko, Deacon. To może być to.
Tak jest.
Deacon, zgłoś się.
Właśnie jechałem znaleźć jakąś traszkę.
Świetnie. Tylko potrzebuję określonego rodzaju, dobra?
Czekaj chwilę. Określonego rodzaju?
Na południe stąd, niedaleko Rim Drive, jest taki stary kurort. Teraz mieszka tam cała kolonia zainfekowanych dzieciaków. Traszek.
Okej.
Odezwij się, jak tam dojedziesz. Bez odbioru.
Kolonia traszek. O mój Boże. Muszę to zobaczyć.
St. John, raport.
Wykonuję zadanie dla porucznik Whitaker, więc jestem teraz trochę zajęty, kapitanie.
Zrozumiano. Daj znać, jak skończysz. Jesteśmy gotowi przetestować broń Weavera. Cory, bez odbioru.
Ach, kurwa. To by było na tyle, jeśli chodzi o wyścig Sary z Weaverem. Sara, już jestem.
Dobra. Musisz znaleźć dziewczynkę w czerwonej koszulce, w takiej dziecinnej koszulce, na której jest tycia kicia czy coś takiego.
Dziwne, że pułkownik nie spalił jeszcze tego miejsca.
Powiedziałam Matowi, żeby nie ruszał tego miejsca. Od miesięcy prowadziłam tam testy. Potrzebuję ich, żeby zrobić serum.
Tylko jak mam niby znaleźć tę, którą chcesz, nie zabijając całej reszty?
Nie mam pojęcia, ale po prostu zrób co musisz, dobra? Potrzebuję dziewczynki w tej czerwonej koszulce.
Mam cię. Kolejne trofeum. Mam już mało amunicji. Świetnie! Okej. Mam cię, mała gnido! O Jezu!
Chciałaś jednego żywcem? To masz jednego żywcem. A, kurwa! Jezu Chryste! A. Hej, kapitanie, to już cało mi motor.
Ach, pułkownik nie toleruje zwierząt na wyspie.
A pani porucznik potrzebowała żywego obiektu do badań.
Wasza dwójka naprawdę nieźle się dogaduje. Pan i porucznik Whitaker.
Wykonuję swoją pracę, sir.
Proszę tylko zapamiętać. Pułkownik nie pozwala na bratanie się żołnierzy z zaciągu i oficerów.
O nie, nie. Nie można na to pozwolić.
Ta. Nie przeszkadzam.
Tak jest. Okej. Dalej, pomóż mi!
Czekaj, czekaj!
No i po środkach przebiegu.
Co ja poradzę, że ich biologia jest teraz trochę popierdolona. Nawet nie mogę dobrać dawki. Masz, trzymaj, trzymaj to.
Jasne.
Dobra, mamy to. Właśnie nad tym pracowałam.
Ile jeszcze?
Zaczekaj, tylko kilka sekund. Trzymaj go.
O kurwa. Jasna cholera. Ja pierdolę. Nie mam pojęcia, co tam dodałaś, ale poszło kurewsko szybko.
A niech to szlag!
Ty nie robisz żadnej broni biologicznej. O mój Boże, ty próbujesz to wyleczyć.
Myślałam, że kiedy zdobędę oryginalne komórki z Cloverdale, będę w stanie stworzyć antyciała z wirusa i zastosować inżynierię wsteczną.
Jezu.
A teraz cała ta praca, wszystko, co do tej pory zrobiłam, poszło na marne. Nie mogę ich uratować. Nic nie może zmienić ich z powrotem.
Wstawaj, strzepnij kurz i dawaj dalej.
Nie widziałeś, co się stało? Każda komórka w ciele tego dzieciaka dosłownie wybuchła.
Dlatego właśnie nie możesz się poddać. Bo nazwałaś go dzieciakiem.
Co?
Masz pojęcie, jak wiele tych stworów już zabiłem? Ale nigdy mi to nie przyszło do głowy, wiesz, że to coś było kiedyś dzieckiem. Spotkałem kiedyś dziewczynkę, która mówiła o świrusach tak samo jak ty teraz. Nazwała ich chorymi ludźmi. Myślałem, że to szaleństwo, ale ona patrzyła na nich tak jak ty.
Myślisz, że oszalałam?
Nie, nie. Myślę, że jesteś jedyną rozsądną osobą, którą ostatnio spotkałem. Wciąż pamiętam tę noc, kiedy cię straciłem, ale zaczynam rozumieć, że to nie była ta noc, kiedy wsadziłem cię do śmigłowca, tylko następna. Ja i Boozer pojechaliśmy do obozu dla uchodźców, gdzie miałaś na nas czekać. Tyle tylko, że wszędzie były świrusy, śmigłowce płonęły, ludzie krzyczeli, strasznie dużo ludzi. Więc walczyliśmy i wygraliśmy. I co znaleźliśmy? Ciała. Wszędzie były ciała. Sprawdziłem każde zwłoki, każdą twarz. Musiało ich być z 1000, a może nawet więcej. Sprawdziłem każde z nich. To wtedy cię naprawdę straciłem. A Boozer... Boozer, on po prostu... On tylko próbował utrzymać mnie przy życiu przez następne 2 lata. Nic więcej, tyle że wtedy już miałem to kompletnie w dupie, wiesz? A potem zobaczyłem ten helikopter Nero na niebie i pomyślałem sobie, pierdolcie się, wszyscy! Bo nawet jeśli ona żyje, to wiesz co zrobię? Znajdę ją, potem odjedziemy i nie będziemy się za siebie oglądać, bo nie chcę być w jakiejś bojówce, nie chcę nigdzie walczyć i nie chcę żyć w żadnym obozie.
Więc czemu ciągle tu jesteś?
Jestem tu przez ciebie. Przez to wszystko widzę, jak ciężko pracujesz. Jak bardzo jesteś oddana sprawie. Większość ludzi po prostu próbuje to przetrwać, ale nie ty. Ty ratujesz cholerny świat.
Jak widzisz, niezbyt dobrze mi to idzie.
Dlatego wstawaj. Strzepnij ten kurz i dawaj raz jeszcze. Wracamy do Cloverdale. Mają lepsze wyposażenie. Trzeba sprawdzić te ich badania.
Zrobisz to. Pomożesz mi?
Tak, pomogę. Pomogę ci, ponieważ w to wierzysz, Sara. Nie poddawaj się.
Pojedziemy na północ. No i powiemy im, że musimy jechać po zaopatrzenie.
I nie wrócimy tutaj.
Nie, zupełnie znikniemy. Tyle, że jak nas złapią, to nas powieszą.
No to nas powieszą.
Proszę pani?
<clears throat> Tak?
Dick, pułkownik cię szuka.
Zaraz przyjdę. Spakuj się, niedługo wrócę.
Dziękuję.
Tak jest.
Kapralu St. John.
Tak jest.
Proszę ze mną. Gotowi?
Pułkowniku, tak jest. Cały szajs gra i buczy.
Motor już gotowy, sir.
Nie jestem pewien, czy rozumiem.
Porucznik Weaver ukończył swoją broń. Czas na testy.
Tak jest.
Puszczamy hordę z dymem?
Co?
Wszystko gra, kapralu?
Pewnie, sir. Jasne. Do roboty, ekipa.
I to ja rozumiem, bracie.
Panowie! To początek nowej ery. Do dzieła. Poruczniku, za mną.
Tak jest.
No dobra. Chyba mogę...
Chyba powinieneś tu zostać i dać mi to zrobić samemu.
Co ty, kurwa, życie ci niemiłe?
Nie. Dlatego właśnie uważam, że to robota dla jednego. Nawet z dopakowanymi mołotowami Weavera nie skasujemy całej hordy naraz. Nie. Więc myślę, że tam zejdę. Zwrócę ich uwagę, podciągam po trochu, uciekając jak poparzony, tylko muszę jakoś ich spowalniać. Może ustawię kilka pułapek.
A na koniec ich wysadzę. Cory, jak będziemy biegać razem, to ta cała akcja nie wypali. Ściągniemy sobie hordę nawzajem na kark. Nie, zostań tutaj i obserwuj uważnie. Jeśli zacznie się pierdolić, pomóż mi i mnie wyciągnie. No, chyba że masz coś lepszego.
Nic nie mam.